I czarny bagażniczek z kółeczkiem. No Kasik, to teraz prezentacja modelu, to są te roletki, możesz sobie, wiesz, możesz sobie odczepiać, takie fajne, to kilkaset złotych kosztuje, ale nawet przyciemnionymi szybami, jak widzisz, to fajne jest, bo jest bardzo tak do końca prawie dochodzi, więc fajne dla dzieci. Dużo bardzo miejsca, zobacz, ja tu siedziałem komfortowo, na środku też, no i tak wygląda jasne wnętrze, chyba przyjemnie. Chyba to są szmaty, oczywiście, zobaczymy jak usiądę tutaj jeszcze. Nie no, fajnie się siedzi na środkowym, można komfortowo jechać. Komfortowo jechać, nie trzeba mieć minivana. Jest to normalnie trzyosobowy samochód, oczywiście zobacz, szmaty, więc jak wiadomo, brudy już w porządku jest. W porządku, jasne wnętrze, fajnie, fajnie to wygląda. Prezentacja dla żony, która nie cierpi jeździć po dealerach, po salonach, ale wy też przy okazji możecie skorzystać. Wiadomo, że jasnym materiałem wnętrzu to jest chyba najgorsza możliwa kombinacja, bo każdą plamę wszystko widać. Jeżeli jasne, to tylko skórę. Chyba gdybyśmy brali, to byśmy się skłaniali ku jasnemu, bo ja się bałem tego połączenia, czarne, jakieś aluminium tutaj, bo wiadomo, drewno odpada, bo to bardziej mi pasuje aluminiowe wykończenie. Fajne rączki do łapania, dużo miejsca. Manualna skrzynia fajna, chociaż 1.4 silnik, 150 koni to zdecydowanie po moim samochodzie i po tych, co testowałem, to muł. To znaczy, no, do miasta wystarczy, ale to nie reaguje na pedał gazu. Naprawdę, nie reaguje. Przy takiej budzie jeszcze dociążonej to 1.8 TSI benzyna, a najlepiej 2.0. No i tutaj też, tutaj jest taka, powiedzmy, skóra. No, to wszystko takie, bo to jest wersja Comfort Line, to nie jest Highline. No, ale aluminium w porządku. To wykończenie mi się podoba. Czarne, aluminium i jasne. Może być. Samochód robi wrażenie. Pozytywnie, pozytywnie. Tu zobaczymy jeszcze, czy mięciuśnio. No nie no, no bez szaleństw. Dosyć twardo, dosyć twardo. I tu też dosyć twardo.
Słuchajcie, zauważyłem jedną rzecz odnośnie roletek. Tak przy okazji zamykając drzwi, posłuchajcie. To wszystko lata. Tak jak to wszystko spasowanie zasługuje na medal, to badziewiaste coś. Zobaczcie. To, nie wiem, to widać coś. To wszystko, zobaczcie, to wszystko się tak rusza jakoś. Ten plastik jest tandetny, no sprawia wrażenie tandetnego. Oczywiście taka roletka dla rodziny to jest super sprawa, no kładziemy sobie, jest wypas. A teraz spróbujmy zamknąć. No też to się jakoś trzęsie, to ten element, to znaczy to chyba lepiej jak jest cały czas to zasłonięte. Wtedy jest taka prywatność i cały czas w ogóle może trzeba z tym jeździć na stałe, bo o, to tutaj, to po prostu czepiam się takich rzeczy, ale po prostu ja siedząc w tamtym Passacie byłem zachwycony spasowaniem, a teraz jak to jest złożone, to zamykając drzwi jest taki nieprzyjemny no, uderzenie tego oto, no także zwracam na to uwagę, bo to akurat jest, powiedzmy, jest lepiej jak się to ma cały czas zasłonięte. Wtedy tylko to uderza. No ale tak to jest przyjemnie, przyjemnie, to są szmaty. Jest w tym wersji skóry to wszystko jest bardziej takie białe, szpitalno-białe. To jest takie kremowo, bardziej żółtawe. Więc jest tu dużo przyjemniej. No i ten tunel wąziutki taki, że tu ta środkowa osoba, środkowy pasażer może normalnie jechać, tu trzymać sobie nogi. Ja już to pokazywałem przy okazji prezentacji. Jeszcze może uda mi się zaprezentować to wnętrze z moimi tutaj gośćmi, których ugoszczę. Mam nadzieję, że to się uda już niebawem. A póki co, no to widzicie, no wnętrze jasne, szczególnie właśnie takiej jasności aż, no to bije tą jasnością po oczach, przy okazji brudzi się i niestety, żeby to zachować w czystości, najgorsze są właśnie kombinacje typu szmaty, chociaż takie plastiki no będą się brudziły, ja to też żonie pokażę, już nieważne, który samochód będzie naszym następnym, w każdym jest ten sam problem. Czy chciałabym mieć po prostu brudne progi i tak dalej w czarnym, to zawsze jednak mimo wszystko mniej razi, mniej bije po oczach. Okej. A siedzonka wygodne, wygodne, naprawdę. Jak się siedzi, to komfortowo jest. Jest to wersja Comfort Line, natomiast ma na szczęście światła LEDowe i chyba są to full LEDy, takie jakie mieliśmy testując 2.0 TDI 150 koni. Tutaj mamy 1.4 TSI 150. No ale 150 koni, 150 konikom przez moment i zupełnie inne silniki, nierówne. Zupełnie inaczej się jeździ tymi silnikami, zupełnie.